Cześć, ja jestem piatas5 i zgodnie z obietnicą zagramy dziś w grę o nazwie Penumbra Overture. Jest to pierwszy odcinek, tak więc na początek nieco informacji. Po pierwsze, <clears throat> wiem, że długo czekaliście na tą serię, ale no niestety nie miałem czasu, także przepraszam, ale teraz jest i możemy się tym ekscytować. Druga sprawa to... Kurczę, moment, muszę ściszyć to, bo nie słyszę własnych myśli. Dobra, powinno być lepiej. Tak, druga sprawa to problemy z Borderlands, mianowicie zawieszam tą serię z powodów czysto takich ludzkich, powiedziałbym. Chodzi o prawa autorskie i o to, że no, z dźwiękiem po prostu są jakieś dziwne... Chodzi o prawa autorskie do wykorzystanych dźwięków w grze. No niestety nie mogę takiego czegoś, nie mogę robić let's playa z tego po prostu, bo od razu dostaję po dupie od YouTube'a, że wykorzystuję jakąś tam ścieżkę dźwiękową i no niestety nie mogę tego zrobić. Ale mam pewien plan, może uda się to jakoś... Kurczę, moment, ja muszę włączyć czasomierz mój. Już mam. Tak, dostaję właśnie po dupie od YouTube'a i no muszę tutaj to... Aha, no mam pomysł jakiś, jakby to ogarnąć, dlatego tam się trochę pobawię tym Borderlandsem, więc jak on będzie się pojawiał nagle na moim kanale, znikał, to po prostu są różne próby zniwelowania tych różnych... No pierwsza próba właśnie usunięcia tych problemów z prawami autorskimi to się nie powiodła niestety. Także zostało mi jeszcze kilka asów do wykorzystania. Trzecią sprawą jest nieregularność odcinków, które wstawiam. Jest to spowodowane właśnie obecnym etapem szkoły. I niestety nie zawsze mam czas na nagranie czegoś, na wstawienie i... No, rozumiecie przecież, o co chodzi.
No, a po czwarte gra jest po polsku. Yeah! Uhu! Możemy jechać dalej. Tu będzie mały eksperyment, bo nie wiem, czy dźwięk jest dobrze zorganizowany i czy będzie się wszystko ładnie, płynnie chodziło. Ogólnie jadę na żywca, także jeśli coś będzie nie tak, to będę musiał przerwać nagrywanie i zrobić małe cięcie. Ta, w ogóle to sam czuję.
My father was alligator. I'm not going to make the same mistakes my father.
O, myślałem, że mikrofon sobie wyłączyłem, ale byłaby jazda.
Howard vanished from my mother's life before I was even in it. So when he sent me a letter a few days after Mum's funeral, it was the first I'd ever heard from him.
Tak, ja na razie będę cicho, posłuchajcie sobie intra.
Pity he was dead. Writing from beyond the grave must be a genetic habit in my bloodline. His letter contained a key, instructions, pleas for forgiveness. I figured the dead don't have much use for absolution, so I turned to his prophetic passing, which he inexplicably expected to come any day. Clearly averse to explanations, my father preferred to leave directions to a bank on Mayfair I'd never even heard of. In that bank was a safety deposit box in his name and myself as executor. Of course, I went, as he knew I would. I discovered that despite the evidence, he'd been legally declared dead almost 30 years ago, and so the old book and collection of notes I found had, in the eyes of the law, been mine all this time. My father's instructions were to burn the documents, raise no further questions. But that was his error. No man's immune to the shameful trappings of curiosity, and my humanity got the better of me. The university I taught at was world-renowned for two things, physics and linguistics. I represented the first, and the man who stood for the second was stumped by my recent acquisition. The book was indecipherable. The notes, however, showed a location somewhere in uninhabited northern Greenland. It took me almost a year to book the last flight I'd ever take. As I watched civilization disappear along with Heathrow, I realized my father had disappeared 3 decades ago, almost to the day. And I considered in turn what it was that I was leaving behind. We landed on a strip of ice a few feet wide, and within minutes I was pulling away on a chartered boat, beginning the 12-hour journey that would lead me into my past.
Okej. Zapowiada się ciekawie. Dobra, nie ukrywam, że grałem w to już ze 20 razy prawie, ale nadal jest to coś, do czego się po prostu wraca po milionach prób grania. O. Fizyka w tej grze najbardziej rozwala chyba, bo to jest główny atut. Grafika też jest w porządku, ale to przede wszystkim fizyka nadaje taki... No, w sumie powiem wam, że ładnie chodzi, tylko muszę sobie trochę myszkę przyspieszyć.
Ciągłe kucanie. Jeśli mogę przytrzymać przycisk. Sam nie wiem, czy wolę trzymać przycisk wciśnięty, czy... No, czułość zmniejszymy, to jest najważniejsze. Później się tam tym pobawimy. Kurczę, zwiększymy. Co ja robię? Myślę racjonalnie. Cofnij, cofnij, powrót. Ja! Teraz jestem normalnie jak... Ten celownik trochę taki mnie... No ale co tam. Spójrzcie na to. Cholera, nie trafiłem. O Jezus Maria, ale suchar. Ale jednak będę musiał coś zrobić z grafiką, bo... Wyłączę ten szum. Ten szum mnie trochę wkurza, bo on strasznie... A to jest ciekawe, że mam 30 klatek, a czasami potrafi przyciąć. No dobra. Kurczę, zapomniałem, jakie sterowanie było. Matko boska, jak ja dawno w to grałem. W sumie fajnie, że spolszczenie do tego zrobili, bo wszystko wiadomo, o co chodzi. O, mój informatik chciałem powiedzieć. O Boże. Dziennik, notatnik. Ekstra. Rzeczy do zrobienia. Nic nie mam do zrobienia, więc mogę sobie tutaj siedzieć i po prostu się obijać. Poprawię kilka rzeczy, wybaczcie. Grafika, rozmycie zaawansowane. Po co mi anizotropia razy 2 i... Co to jest? No dobra, filtr tekstur, płynne rozmycie. Płynne rozmycie też mnie wkurza w grach. No daje niby taki... O Jezu, muszę od nowa włączyć grę, no chyba, że jaja robicie. Nie, nie muszę. Ja, i w sumie o to chodziło. Tylko jeszcze, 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 jeszcze. Chwila, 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 show crosshair wyłącz. Poziom trudności normalny. Dodaj osobiste notatki, poślanie. Tak, tak, tak. O! O to mi chodziło. Tylko moje oczy są najważniejsze tutaj. <laughs> Butelka whisky. O kurde, ale o co chodzi? Ja nie chciałem. Nie, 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 jeszcze coś do ustawienia. O kurde. Gra. Cholera, zapomniałem, jak ja to wyłączałem. A, miałem kiedyś problem z tym właśnie i nie wiem. Grafika? Nie. Kurczę, nie mam pojęcia. Chodzi o to, że ja w powietrzu mogłem obracać sobie ten przedmiot, a... Przepraszam, whisky, nie chciałem. A teraz ja mogę go tylko tak przesuwać, a... Jak się go obracało? Rotacja to było R, O, L, nieważne. Później się to przyda.
Aha, jak chcecie sobie poczytać, to czytajcie. Ja wam dam trochę czasu. Pyk, możecie sobie spauzować. Ja to czytałem już tyle razy, że... Chodzi przede wszystkim o to, że... No, w sumie wiecie, o co chodzi, to jest po polsku. Ale wyruszyliśmy za swoim ojcem, z którym nagle urwał się kontakt i jedyną naszą... Uwielbiam glowsticki, taka na a propos. Ekstra, chyba wszystko już mamy, można wychodzić, nie? No właśnie. W ogóle sam czuję się jak Filip, bo jestem w takim polarze tylko i... <laughs> Mi się to skojarzyło właśnie. Siedzę po ciemku w pokoju i... Ale atmosfera jest ciekawa. Strasznie uwielbiam takie gry właśnie, w których mamy większą, jakieś pole do właśnie popisu, gdzieś musimy się chować przed jakimiś potworami, coś nie mamy możliwości walki. Muszę rozbić ice. Zastanawiałem się przed rozpoczęciem tego, czy właśnie zrobić tak fabularnie bardziej, czy po prostu jechać i komentować normalnie po swojemu. Mianowicie chodzi mi o to, że szedłbym na przykład i dodawałbym jakieś wątki fabularne od siebie. Ale zdecydowałem, że za dużo z tym kombinacji. Ech. O, pięknie. Kurczę, ciężko. O. Yeah. Ups, chyba jebliśmy w glebę. Voice'y, słyszymy voice'y. O, where am I? Jezu, moja głowa. Nie mogę wierzyć, że spadłem tak głęboko i udało mi się przeżyć. O, wow. Jezu, gdzie jestem? Co to jest za miejsce? Powiem wam, że ta gra nadal napawa mnie takim przerażeniem. Mimo że wiem, że czegoś tu nie ma, to jednak zostaje takie wrażenie, że o kurde, coś tu nie gra.
Ta gra jest epicka po prostu, nie ma bata. Mógłbym szybciej sobie myszkę zrobić. Sorry, ale pierwszy odcinek jest właśnie taki typowo testowy i wiadomo, o co chodzi. 1.6. O! O wiele lepiej. Nie ma co, młotek dostałem. Przenieśmy sobie go tutaj do inwentarza. Młotkiem bijemy w następujący sposób. Klikamy lewy przycisk myszki, zamachujemy się i w drugą stronę myszką. Ła! I walnięcie. Nie, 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 to nie jest tak, że sobie można po prostu kliknąć myszką i wszystko się otworzy, wszystko się przeniesie. Jeśli chcemy coś przenieść, musimy po prostu to złapać i przenieść, a nie tak jak w niektórych grach, że klikam na drzwi, one mi się same otwierają. Halo? Zablokowane. Coś musi je blokować. Jak to ma działać? Nie wiem. Jesus Christ, I don't know anything. O, tajne przejście. No, czyli ładnie chodzi. Jeżeli chcecie sprawdzić, czy optymalizacja gry jest prawidłowa i czy wszystko ładnie chodzi, to najlepiej sprawdzić przy jakimś dymie w grze, czy coś takiego, jak pojawia się nagle jakaś chmura, dym, wtedy najbardziej karta graficzna pracuje najbardziej, najmocniej, najbardziej wydajnie. Jeśli nic się nie tnie, nic nie przycina, to chodzi dobrze. Ło, ło, ło! Można dostać zawału. Co tam jest za tymi drzwiami? Co tam jest za tymi drzwiami? Co tam jest za tymi drzwiami? Jezus Maria, nie! Hej, gdzież to mój pokój? No dobra, pokręćmy sobie tutaj tym. A, odepchnęło mnie. Co się dzieje? Nie mogę tym kręcić. Kurde, ale fizyka jest niesamowita. Złapię bliżej pręta, to ciężko się kręci, no wiadomo. Złapię dalej i o wiele inaczej. Schodzimy w czeluści tartaru. O, o, o. No i tym samym, moi drodzy, skończymy pierwszy odcinek. I tu będzie makabra. Komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.